Ewa Chyra, witam Państwa ponownie. W studio witamy już naszego gościa, starostę powiatu pajęczańskiego, pana Jana Rysia. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie starosto, zaczniemy od najświeższej sprawy. Dziś miała zapaść decyzja w sprawie wyboru dyrektora w Zespole Szkół w Pajęcznie. Czworo kandydatów. Czy już wiemy, kto został dyrektorem?
Nie wiem jeszcze, jak wyjeżdżałem, to jeszcze trwa merytoryczna ocena tych ofert i nie znam wyników pracy komisji tej konkursowej, ale przypuszczam, że do końca dnia dzisiejszego wynik będzie.
Także jutro już będziemy mogli podać najświeższą informację. Podobnie zresztą jeśli chodzi o ogłoszony konkurs na stanowisko dyrektora Regionalnego Centrum Kultury i Turystyki w Działoszynie. Niedawno temu Powiatowy Ośrodek Kultury, przypomnijmy, został ogłoszony nabór kandydatów.
Jest ogłoszony nabór i jutro rozstrzygnie się konkurs na dyrektora tego regionalnego centrum. Na jutro zaplanowała posiedzenie komisja konkursowa i rozstrzygnie, kto zostanie, no, zaproponuje kandydata na dyrektora po rozpatrzeniu ofert.
Nie możemy powiedzieć jeszcze, jakie nazwiska,
Nie, nie, nie. Ja sam nie znam.
kto się zgłosił. To znaczy, no, nieoficjalnie, prawda, mówi się, że pani Aldona Pol będzie kandydować, ale to jeszcze jest niepotwierdzona informacja. Kolejna niezbyt odległa sprawa. 6 lipca zapadł wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w sprawie, no właśnie, w sprawie skarg radnego Janusza Mordalskiego i przypomnijmy, że wyrok był pozytywny dla Rady Powiatu Pajęczańskiego. Chodzi tu głównie o przewodniczącego, tak mówiąc krótko, sąd uznał, że Rada została wybrana zgodnie z prawem.
Tak i wyrażam zadowolenie w imieniu tej części Rady, która wtedy uformowała zarząd i zorganizowaliśmy się. Przejęliśmy, można powiedzieć, zarządzanie w powiecie i do dnia dzisiejszego trwamy przy tym. Natomiast insynuacje pana Mordalskiego, jednego z radnych po stronie opozycji, okazały się nietrafione, niesłuszne.
Uzasadnienia wyroku jeszcze nie mamy, ale czekamy na niego.
Tak, strony wystąpiły o uzasadnienie na piśmie, my również i będziemy znali szczegóły z tego, co z tych relacji, jakie były w uzasadnieniu wyroku w dniu 6 lipca, to wiem, że jak gdyby pan Mordalski nie doprowadził do skutecznego wyboru przewodniczącego Rady, samowolnie ogłosił przerwę, a to jest uprawnienie Rady Powiatu.
I na to wskazywał Wojewódzki Sąd Administracyjny, oddalając jego skargi.
Jak rozmawiałam z radnym Mordalskim, twierdził, że no, nie wszystkie jego tutaj jakby argumenty zostały rozpatrzone i zapowiedział, że będzie się odwoływał do Naczelnego Sądu Administracyjnego.
To jest jego przywilej, jeżeli zechce, ma prawo skorzystać.
Ale tak jak rozmawialiśmy, panie starosto, wcześniej nie był pan do końca pewien, no, czy sąd będzie tutaj przychylny przewodniczącemu i Radzie Powiatu.
Wypowiadałem się na podstawie różnych orzeczeń, które ukazały się na przestrzeni od 2000 roku do chwili obecnej. I różne sądy w różny sposób interpretują to zagadnienie, tą instytucję wynikającą z ustawy o samorządzie powiatowym. Chodzi konkretnie o ten interes prawny radnego, kiedy trzeba się wyłączyć. No, my stoimy na stanowisku, że ten interes prawny powstaje wtedy, kiedy radny staje po drugiej stronie rady w takich sprawach związanych ze sprzedażą, nabyciem czy z usługami związanymi z działalnością samorządu terytorialnego, w którym zasiada w charakterze radnego. Natomiast głosowanie w sprawach organizacyjnych, wyborów, tam szczególnie gdzie się kandydatuje, jest przywilejem politycznym każdego obywatela, a szczególnie radnego.
No tak, no, jak się zdążyliśmy przekonać, sąd uważa tak samo, dlatego tutaj przychylny wyrok dla Rady Powiatu Pajęczańskiego. Może zmieńmy temat, przejdźmy do bieżących inwestycji powiatowych. Droga Radoszewice jest w tej chwili remontowana.
Tak, tą drogę realizujemy z udziałem środków Narodowego Programu Odbudowy Dróg Lokalnych. Jest, można powiedzieć, w końcowej fazie wykonawstwa. Wykonawca z powodzeniem realizuje to zadanie. Są już odbiory częściowe wykonane, także użytkownicy tej drogi już mogą jeździć po dobrej nawierzchni.
Na jakim odcinku te remonty są wykonywane?
To jest tam w regionie Radoszewic na odcinku kilometra.
Na odcinku kilometra. Podobnie jeśli chodzi o most na rzece Kocince, o tej inwestycji już mówiliśmy, ale warto przypomnieć, na jakim etapie jest w tej chwili.
No więc tam został rozwiązany problem transportu urządzeń do zagłębiania podpór na tym moście, takich dosyć głębokich, bo do 10 metrów głębokości te podpory zostały zainstalowane, a sprzęt ważył 80 ton, więc dojazd nie był łatwy, zwłaszcza po drogach tam leśnych, duktach.
Ale ta operacja się udała, maszyna wykonała swoje zadania, w tej chwili podpory są już zagłębione i wykonane. I wykonawstwo przebiega zgodnie z założonym harmonogramem.
Przypomnijmy, że most został uszkodzony podczas ubiegłorocznej powodzi.
Tak, i finansujemy to zadanie za 1,5 miliona, z tego w 80% to zadanie jest finansowane ze środków przeciwpowodziowych.
Jutro nadzwyczajna sesja Rady Powiatu. Proszę powiedzieć, dlaczego została zwołana?
Ta sesja została zwołana na wniosek zarządu. Chodzi o to, żeby jeszcze przed końcem miesiąca lipca wprowadzić stosowne zmiany związane z uaktualnieniem dochodów i wydatków budżetu powiatu. Jest to związane ze środkami, które do nas wpłynęły na inwestycje i na wydatki bieżące. I z tym problemem borykają się wszystkie samorządy. Trzeba przeprowadzić tą sprawę przez Radę, podjąć stosowne uchwały, tak żeby być w porządku z tym obrotem gospodarczym, który jest nadzorowany przez Regionalną Izbę Obrachunkową.
Przypominam, że jutro też będziemy znać wyniki konkursu na dyrektora Zespołu Szkół w Pajęcznie, o czym będziemy Państwa informować na bieżąco. A panu staroście Janowi Rysiowi bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.